Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Znajdujemy się w Nakle nad Notecią na ulicy Olszewskiej 1. Na imię mam Paweł i chciałbym Wam zaprezentować dzisiaj, jesteśmy po świeżej dostawie producenta rowerów firm Romet. Przed omówieniem specyfikacji chciałbym przypomnieć wszystkim, że gdyż pomimo, że sezon rowerowy dla niektórych się już zakończył, cały czas prowadzimy aktualny serwis, jeżeli chodzi o rowery. Serwis pogwarancyjny, serwisy, które pozwalają Wam zabezpieczyć rower na zimę, czyli sprawdzić przesmarowania, sprawdzić łańcuchy, wszystkie podzespoły, żeby rower spokojnie sobie mógł wyczyszczony czekać na rozpoczęcie sezonu, jak i przeglądy również trwają cały czas gwarancyjne i pogwarancyjne. To tyle, jeżeli chodzi o przeglądy. Prezentacją będzie rower MTB, tak jak wcześniej wspomniałem, firmy Romet. Rower MTB specyfikuje się tym, że nie tylko jeżeli chodzi o zwykły rower, możemy również także poruszać się nim po mieście, jak i zjechać z utwardzonej nawierzchni i na tym osprzęcie spokojnie pozwolimy sobie na wycieczki w teren. Przejdźmy może do specyfikacji. Nim przejdziemy do specyfikacji, albo może zaczniemy od najważniejszej specyfikacji. Jaką jest cena? Cena wyjściowa katalogowa w naszym sklepie tego roweru jest 2599 zł. Ale uwaga, od dziś, czyli od emisji tego programu, do przyszłego wtorku obowiązuje promocja, uwaga, 1990 zł. Gotowy pojazd po przeglądzie 0. Także śpieszcie się, gdyż jest to bardzo dobra cena, idealna w sam raz
Jeszcze jak.
na prezent dla Was. Na początek, jeżeli chodzi o specyfikację, zaczniemy sobie tak. Rama, wiadomo, aluminiowa, stop aluminium to jest 60, 61. Koła 29, czyli największe dostępne, co pozwala nam szybko pokonać każdy odcinek. Następnie z przodu, tak jak widać, mamy widelec amortyzowany. Jest to SR Suntour XCT. Jak już jesteśmy przy widelcu, chciałbym zaznaczyć, że tak jak widać, posiada on blokadę skoku. Jest to urządzenie, które w tym momencie Oby się udało. Tak jak Państwo widzą, amortyzator sobie pracuje. Zamykamy amortyzator i w tym momencie amortyzator staje się sztywny i już sobie nie pracuje. Czemu to służy? Wiadomo, jeżeli amortyzator działa, pozwala nam to pokonywać każdą przeszkodę. Nierówności w terenie, dziury, korzenie, zjazdy z krawężników, jazda staje się przyjemniejsza. Natomiast jeżeli zamykamy amortyzator, wiadomo, staje się on sztywniejszy, przez co prędkość drgań i całość wchodzi nam w pedały, przez co z tym samym siłą, jeżeli chodzi o pedałowanie, przechodzi nam to w prędkość, czyli troszeczkę jedziemy szybciej. Najlepiej przekonać się samemu, jak komu się najbardziej wygodnie jeździ, czyli czy z otwartym, czy z zamkniętym amortyzatorem. To tyle, jeżeli chodzi o amortyzator. Przejdźmy następnie do manetki przód. Manetka przód, oczywiście produkcji Shimano, tak jak widać, trzybiegowa, jeżeli chodzi o przód. Następnie będą, jeżeli były manetki przód, no to manetki tył. Tak jak widać, produkcji Shimano, również ośmiobiegowa na tył. Teraz zerknijmy sobie, jeżeli były manetki, no to przerzutka przód. Również Shimano. Jest to Tourney TY700. Manetka tył. Również Shimano Alivio. Jest to już bardziej profesjonalny sprzęt, także pozwala nam na praktycznie bezawaryjną jazdę. Pozwala nam pokonywać, planować do pokonania dłuższe trasy. Na tym osprzęcie na pewno Państwo mogą spokojnie planować, a nie martwić się osprzętem, że coś się zadzieje. Hamulec przód, wiadomo, dalej lecimy Shimano. Jest to hamulec hydrauliczny. Hamulec z tyłu również wyposażony w produkcji Shimano, również hydrauliczny. Oto już tutaj z tej strony. Jak już tak widać, jeżeli hydraulika, no to oczywiście, że na tarczy. Również tarcza produkcji Shimano 160 mm na przód, jak i na tył.
Opony. Opony są bardzo fajne, bo są z Michelina Country Grip 29 na 2.1. Tak jak widać, fajne, szerokie opony. Każdą przeszkodę pozwolą nam komfortowo przejechać. Obręcze, tak jak widać, Romet zawsze się postara, obręcze są aluminiowe, dwukomorowe. Jest to ważne, gdyż są sztywniejsze, praktycznie można powiedzieć bezawaryjne. Piasta przód i piasta tył. Jest to Shimano aluminiowe QR. W niektórych rowerach słabszej klasy można spotkać jeszcze piasty stalowe. No wiadomo, waga przy dłuższych wycieczkach, walczymy z każdym gramem, każdym kilogramem, żeby był jak najlżejszy. Mamy coś takiego jak wyposażenie w tym rowerze, jak już jesteśmy przy piastach. Jest to samo szybko zamykacz, przepraszam, co pozwala nam na szybki montaż, jak i również demontaż koła tylniego, jak i przedniego. Przydaje się to, jeżeli potrzebujemy rower przetransportować gdzieś, no wiadomo, zajmuje dużo miejsca, tak możemy szybko sobie zdemontować przednie bądź tylnie koło, wrzucić do bagażnika, wtedy oczywiście mniej miejsca. Montaż takiego koła również odbywa się chwilkę. Jest gotowy pojazd, rower do dalszej wycieczki. Jeżeli chodzi o kasetę, z tyłu kaseta ośmiobiegowa, też produkcji oczywiście Shimano. Kierownica. W Romecie kierownice są bardzo fajne, mi się to osobiście podoba, bo są szerokie, jest to 720 mm, oczywiście produkcji Rometa aluminiowa. Jak już jesteśmy przy kierownicy, mostek kierownicy jest aluminiowy 90 mm. Sztyca pod siodełkiem, również aluminiowa, jest to 31,6 mm, długość 360 mm. Siodełko sportowe typu Vader. Pedały. Bardzo fajnym rozwiązaniem są pedały. Posiadają antypoślizg, tak jak widać. Dodatkowo są aluminiowe, wzmacniane. Nie są to zwykłe plastikowe, które pozwolą nam po zjechaniu ścieżkę, że tak powiem, leśną, nie martwić się, że gdzieś zahaczymy o jakiś korzeń, że uszkodzimy. Są fajne, wytrzymałe, a przede wszystkim aluminiowe, czyli lekkie.
No i co? Najważniejsza waga. Podzespoły aluminiowe, podzespoły Shimano pozwalały nam wyciągnąć albo skrócić tak naprawdę tą wagę do 14,9 kg. To tyle, jeżeli chodzi o specyfikację. Po specyfikacji wydaje mi się, że jest to bardzo fajny rowerek. Z okazji zbliżających się świąt chciałbym przypomnieć, że również można, jeżeli nie macie pomysłu komuś na prezent, a wiecie, że posiada rower bądź chciałby zakupić rower, jest to idealny pomysł na prezent. Nie musicie specjalnie do nas przyjeżdżać, gdyż prowadzimy sprzedaż też internetową. Możecie zamówić sobie rower przez internet. Jeżeli chodzi o płatności, są możliwości przelewowe, są możliwości stacjonarne, czyli gotówkowe, jak i również możliwość rat. Wysyłamy towar na całą Polskę. Rower przyjeżdża do Was w kartonie, prawie gotowy do jazdy. Drobne podzespoły, z którymi myślę, że każdy użytkownik nie powinien mieć problemu. Natomiast jeżeli cokolwiek, można zawsze do nas zadzwonić, serwisant bądź ja, bądź koledzy postaramy się pomóc, poprowadzić, jak taki rower złożyć. Z okazji tych właśnie świąt, jeżeli nie macie pomysłu dalej, co by to miałoby być, a wiecie, że osoba, którą chcecie obdarzyć jakimkolwiek prezentem bądź upominkiem, posiada już rower, to można pomyśleć o czymś takim, jak mamy w swojej ofercie również takie coś jak karta upominkowa. Karta upominkowa, wiadomo jak się odbywa, tak jak w każdym sklepie. Wypisujemy dla kogo, wypisujemy kwotę. Wtedy nie musimy się martwić o to, czy komuś się spodoba światełko, komuś się spodoba lusterko, może ktoś chciał sobie kupić jakiś licznik. Dajemy taką kartę komuś, obdarowujemy go. Jest to wtedy do nas do wykorzystania na daną kwotę. Także warto, bo jest to fajny pomysł na prezent, na upominek z okazji zbliżających się świąt. Jeżeli już jesteśmy przy okazji świąt, tak jak wiecie, okres zimowy specyfikuje się tym, że no nie wszyscy chowamy te rowery z powodu śniegu, chowamy je gdzieś do garażu i zostawiamy do wiosny. Są użytkownicy, którzy użytkują rower cały rok, także warto zabezpieczyć się. Tak jak nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, mam na sobie odblask, który ułatwia nam poruszanie się po zmierzchu. I to już nie tylko rowerzystom, ale również naszym pociechom, które wracają nieraz z zajęć dodatkowych. Pamiętajcie o odblaskach, jest to mega pomocne i mega bezpieczne Również można zaopatrzyć się parę groszy, fajne światełko z daleka widoczne, które możemy równie dobrze zamontować jak i na rower. Demonstruję bardzo szybki montaż. Zapinamy. Rower automatycznie staje się widoczny. Wtedy dziecko, bądź my oczywiście też jak najbardziej możemy się po zmierzchu poruszać. Jesteśmy widoczni dla kierowcy. Jak i tutaj pokażemy na drugim modelu. Możemy zamontować sobie światełko na tył i również, tak jak widać, z daleka jesteśmy widoczni, oświetlenie LEDowe. Takie i inne oświetlenia oraz wszystkie inne akcesoria, tak jak wspomniałem, dostępne są na naszej sprzedaży internetowej na salonie Dwa Kółka. Podaję numer do kontaktu, jeżeli ktoś jeszcze nie pamięta: 730 880 080 bądź na naszą stronę salon2kolka.pl. Pamiętajcie, odwiedzajcie naszą stronę, oglądajcie nas, gdyż staramy się co tydzień wstawiać jakieś nowe asortymenty, nowe produkty. W moim wypadku będzie to na pewno jakiś kolejny rower z kolejnej dostawy. No i co, trzymajcie się, łapka w górę, kliknijcie suba. Cześć. Ej, jak wyszło?
Wydaje mi się, że spoko.
Kurde, ciekawi mnie tylko to, czy powiedziałem na początku, bo miałem zapisane, że prowadzimy pojazdy elektryczne, kosiarki, skutery, motocykle. Kurczę, nie wiem, nie pamiętam. Najwyżej się to nagra następnym razem. Najważniejsze, żeby tego szef nie oglądał, bo znowu będzie przypał. Dobra, idziemy. Kończymy.